Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy szesnastego lutego i chciałem powiedzieć kilka słów na temat bielenia. Ja tu niestety to bielenie ostatnie lata odpuszczałem sobie, no, ze względu na cięcie drzew, inny natłok pracy i no, ja tu jak tnę, to gałęzie sobie zostawiam, a tak bym musiał wszystko uprzątnąć, a tak sobie sprzątam zawsze już po cięciu gałęzie, a tak to bym musiał sobie takie robić podwójne roboty, teraz wyczyścić. Ale wracając do meritum, mamy teraz luty i właśnie przeważnie w lutym, styczniu to są takie temperatury się zdarzają, że na przykład w dzień jest słońce, tak jak dzisiaj na przykład, i temperatura jest minimalnie na plusie, kilka stopni na plusie, a w nocy przychodzi duży mróz, minus dziesięć, minus piętnaście stopni. No i te drzewa pękają, tak jak tutaj widać, to jest południowa strona tego drzewa i ono tu się nagrzewa w ciągu dnia, a w nocy pęka. No i ten zabieg bielenia to przede wszystkim właśnie, który ma uchronić te drzewa przed tym nadmiernym nagrzewaniem się w dzień, bo słońce się odbija, tak się nie nagrzewa drzewo w ciągu dnia i wtedy nie ma takiej dużej różnicy temperatur między dniem a nocą, to co się właśnie drzewko nagrzało. I do takiego bielenia to no, wystarczy zwykłe wapno palone. Nie wiem, ile teraz kosztuje, ale około kilku, kilkunastu złotych chyba worek kosztuje, taki dwudziestopięciokilogramowy. Także takie wapno palone to nie jest duży koszt. No i trochę wody do tego się dodaje, tak żeby to taka wyszła w miarę emulsja do, do, do malowania wygodna. Nie za gęsta, też nie za rzadka. Jak jest za gęsta, to znowu takie strupy są, one łatwo odpadają. Jak za rzadka, to znowu też nie jest taki biały kolor, ale ja na przykład stosuję taki trik, bo na przykład mam młode drzewka, to sobie bielę, to dodaję najtańszą farbę zewnętrzną, białą, chyba krukowiak, krukowiaczek, jakoś tak ta farba się nazywa. Ona jest najtańsza, ale to właśnie musi być biała zewnętrzna. No i dodaję, powiedzmy, jak dziesięć litrów mam tego roztworu wapna gaszonego, no to z pół litra, litr takiej farby domieszać, także wtedy dłuższy jest efekt, to drzewo jest dłużej białe, bo zwykłe wapno to jak przyjdą jakieś opady w deszczu, no to, no to spłukuje się, a tak ten biały kolor dłużej trzymie te tej farby zewnętrznej. Nie jest to szkodliwe do drzew, mam to przetestowane, nic się złego nie działa. No i druga zaleta takiego bielenia drzew właśnie teraz to jest odkaża, gdzieś tam jakieś robactwo, inne szkodniki się zalęgają Także trochę to też odkaża. No i przede wszystkim zabezpiecza przed tą nadmiernym nagrzewaniem się. No ale w tym roku tak jak jest taka pogoda jak w tej chwili, no to ten zabieg też jakiegoś efektu dużego nie da. No bo teraz mamy w dzień, nie wiem ile, plus dziesięć stopni może, bo jak tu dzisiaj jestem w sadzie, to nawet pszczoła mi przyleciała, usiadła na ramieniu. Także mocno ciepło jest, a w nocy te temperatury nie spadają póki co jakoś gwałtownie, to, to minus dwa, minus jeden, to, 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 to drzewo nie powinno jeszcze pękać. No ale właśnie jakby się trafiło tak, że, że w dzień by było to około zera, a w nocy minus piętnaście, no to, no to wtedy to bielenie ma sens. No zawsze ma sens, ale, ale teraz yy, aż tak za bardzo nie zabezpieczy, tak jak by, byłby większy ten mróz. Także tyle odnośnie bielenia. Yy, ja tu już praktycznie kończę śliwki dzisiaj ciąć i niedługo się zabieram za czereśnie. A tu właśnie skutek tego nagrzewania. Drzewo się nagrzało, kora pękła. No i też w tych miejscach to później łatwo o raka bakteryjnego i inne choroby. No to jest śliwka akurat, a śliwka jeszcze tym bardziej na oczy, to jak mój znajomy mówi, to jest chwast, to ona sobie tu poradzi, to nawet widać, że się ładnie wszystko zabliźnia. Gorzej z czereśniami, tam trzeba bardziej na to uważać. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.